Siemka, witamy na kanale Boardgame Land. Ja jestem Tomek, a ze mną dzisiaj
Martyna.
I Vivian.
opowiadać będziemy dla Was o grze Wirus. W tym samym materiale zrobimy od razu dodatek Wirus dwa. Na początek zajmiemy się jedynką. Zaczniemy od zasad, później pokażemy Wam przykładową rozgrywkę wirusa. Gra Wirus polega na złożeniu ciała składającego się z czterech organizmów zdrowych. Pierwsza osoba, która złoży cztery zdrowe organy, będzie zwycięzcą gry. Takie organy jak mózg, serce, żołądek oraz kości. To są podstawowe cztery organy. Do czterech organów w tych samych kolorach występują cztery różne wirusy, czyli niebieski dla mózgu, czerwony dla serca i tak dalej. Oraz w czterech kolorach lekarstwa, czyli tabletki, szczepionka i tak dalej. Wszystko w tych samych kolorach. Dodatkowymi kartami są karty różnokolorowe, wielokolorowe, takie jak superorganizm, który będzie zastępował nam dowolny inny organizm w ciele. Superwirus, którego, którym będzie można zarazić dowolny organizm, oraz superlekarstwo, którym będzie można wyleczyć dowolnego wirusa. Tak więc w przypadku posiadania superorganizmu możemy mieć pięć kart, z czego jedna y, maksymalnie może być y, zainfekowana, żeby wygrać grę. Do zestawu są dołączone również karty operacji, które pomogą nam y, wymieniać się zniszczonymi organizmami, wymieniać karty i tak dalej. Więc mamy pięć kart takich operacji. Pierwsza to zamiana organizmu, czyli wymieniamy się z innym graczem całym organizmem. Druga, za, zabra, zabrać komuś organizm, czyli kradzież danego organu, jednego, jednego organu od innego gracza. Tu jest wymiana jednego organu. Niekoniecznie musi być w tym samym kolorze, czyli możemy zabrać komuś zdrowy organizm, a oddać mu jeden ze swoich e, zainfekowanych. Epidemia, czyli możemy swoje wirusy rozdzielić na innych graczy, tak żeby wyleczyć sobie swoje organy. Oraz rękawica, która po zagraniu mówi, że przeciwnicy muszą odrzucić wszystkie swoje karty z ręki, czyli jedyną rzeczą, którą będą mogli zrobić w swojej następnej turze, jest dobranie trzech kart.
Grę rozpoczynamy od tego, że każdy z graczy dostaje z talii trzy karty i każdy gracz ma jedną akcję do wykonania w swojej turze. Jakie są akcje? Akcje są takie, że możemy zagrać kartę z ręki, możemy odrzucić dowolną ilość kart i dobrać taką samą ilość kart. To są dwie akcje, które możemy wykonać w swojej turze. I teraz jeszcze o czym chciałem powiedzieć, czyli tak. W momencie, kiedy jakiś organizm zostanie zarażony, możemy wyleczyć go tą lekarstwem w tym samym kolorze i odrzucić obie karty. Również możemy uodpornić organizm zupełnie, czyli położyć na niego dwa lekarstwa w tym samym kolorze lub jedno wielokolorowe, jedno w tym samym kolorze. W tym momencie organizm jest uodporniony, nie można tego organu niczym zainfekować, nie można tego organu podmienić ani ukraść. Również można y, organizmy zniszczyć, czyli położyć dwa wirusy tego samego koloru lub jeden tego samego koloru, jeden wielokolorowy. Wtedy dany organ jest zniszczony, odrzucamy go z gry. Tak z grubsza wyglądają zasady gry. Teraz zbierzemy karty i zagramy jedną grę przykładową, tak abyście mogli zobaczyć, jak ta gra wygląda w praktyce. Wtasujemy to i zagramy jedną grę. Po tej grze pokażemy Wam, co zmienia się w dodatku, jakie karty dochodzą nam w Wirusie dwa. Tak więc każdemu z graczy rozdajemy po trzy karty i możemy zacząć grę. Raz, dwa, trzy. U nas zaczynamy od najmłodszego, więc zaczyna Vivien. Karty umieszczamy w takim miejscu, żeby każdy miał do nich dobry dostęp.
I ja nic nie.
I w swojej turze możemy zagrać kartę lub wymienić dowolną ilość kart. Nie możesz nic zagrać, to wymień tyle kart, ile chcesz. Trzy karty. I teraz będzie Martyna. Też nie miałbym co zagrać, a z racji tego, że Martyna zagrała, organ, wirusik i lecimy dalej. Dobierz kartę, Martyna. Po swojej turze zawsze zagrywa, dobieramy karty, żeby mieć trzy na ręce. Położymy to tutaj, żeby nie przeszkadzało. <laughs> To ja wymienię sobie trzy karty. Vivien, teraz ty.
Martyna. I ten organ jest uodporniony, ma na sobie dwa lekarstwa, nie można go teraz ukraść, nie można go wymienić. Um, Vivien. Tak.
Mhm, z tobą.
Ok. Vivien zagrała kartę, która pozwala podmienić dowolny organ. Zabrała mi zdrowy, przekazała mi ten zainfekowany. Mhm. Vivien.
Już nic nie mogę zrobić.
Martyna. Jak widać, gra jest dosyć dynamiczna. Każdy ma jedną akcję, którą może wykonać. Idzie to całkiem sprawnie, szybko. W dowolnym momencie gry, w którym któryś z graczy będzie miał cztery zdrowe organizmy, od razu informujemy o tym i ta osoba wygrywa, kończy grę. Tak. Martyna ma cztery różne organy, niestety dwa z nich są zainfekowane, dlatego na chwilę obecną nie wygrywa gry. Mm, ja zagram kartę, która pozwoli mi przekazać wirusy na innego gracza.
Nic nie mogę zrobić.
Okej. Możesz, oszukałaś. Możesz mi skasować tą szczepionkę tą kartą. Martyna. No, tym razem ja akurat nie mogę nic zrobić. Nie mam na sobie wirusów, mam już serce, więc nie mogę go zagrać. Dobieram trzy karty. Vivien. Wszyscy odrzucamy karty, więc w swojej turze Martyna będzie mogła tylko dobrać trzy karty. <laughs> Dobierasz trzy karty. Vivien dobra... A, nie dobrałaś karty. Okej, ja dobieram trzy karty i Vivien teraz twoja tura.
I okej.
Tak, wyleczone. Dobierasz kartę. Martyna. O ty.
I koniec gry.
I Martyna w tym momencie skończyła grę. Ma cztery zdrowe organizmy. No tutaj masz wirusa, to i tak byś nie wygrała. Tak więc tak wyglądała rozgrywka w y, pierwszą część. Dziewczyny zbiorą te karty, złożą w deck, a ja pokażę Wam, co zmienia się w wirusie drugim. Mianowicie w wirusie drugim dochodzą zmutowane wirusy. Wirusy zaczęły się uodparniać na szczepionki, którymi dysponowaliśmy, więc zmutowały. Powstało czte- powstały cztery nowe wirusy i te cztery wirusy będzie można wyleczyć tylko i wyłącznie zmodyfikowanymi szczepionkami, więc dla każdego wirusa oczywiście powstała nowa szczepionka. Teraz Wam pokażę, jak one wyglądają.
Ok, organizmy zostają tak samo, prócz jednego. Doszedł organizm, którym jest metalowy. Jest to metalowa proteza, którą nie można ani zawirusować, ani uodpornić, więc nie można na nią zagrać ani żadnego wirusa, ani żadnego lekarstwa. Jedyne co można, to oczywiście podmienić, zabrać komuś tą kartę. Ta karta również wlicza się do czterech zdrowych organów, czyli jeżeli będziemy mieli cztery organy, w tym jeden, jedną tą szarą kartę, ten organizm jest zdrowy, wygrywamy grę. Możemy mieć pięć z tą kartą, czyli jeżeli mamy cztery organy, w tym jeden zainfekowany, piątą tą kartę, również wygraliśmy grę. Możemy mieć sześć organów, czyli jeszcze dochodzi ten wielokolorowy z pierwszej części, czyli ostatecznie możemy mieć sześć różnych organów, w tym co najmniej cztery oczywiście muszą być zdrowe, żeby tą grę wygrać. Do tego dochodzą nowe wielokolorowe karty, czyli super szczepionki oraz wirusy. Co jeszcze? Super szczepionki, oprócz każda, łącznie z tymi wielokolorowymi, mogą od razu uodpornić nam organizm. Czyli jeżeli mamy organizm i położymy na niego taką już z, z, zmienioną szczepionkę, to wtedy ten organizm jest uodporniony, nie można go ukraść, nie można go podmienić i nie można na niego rzucić żadnych wirusów. Wystarczy jedna karta. Jak widzicie, ma tutaj takie dwie tabletki, to oznacza, że tak jakby działała jako dwie karty. Poza tym dochodzi kilka kart akcji, czyli na przykład mamy taką strefę kwarantanny, za którą służy denko z pudełka z drugiej części. Zagrywając kartę, możemy wyrzucić dowolnego wirusa do tej kwarantanny, ona już w tej grze nie wróci. Mamy kartę tarczy, która pozwala w przeciwnika turze odbić atak, który pójdzie w naszą stronę, czyli jeżeli przeciwnik będzie nam chciał zagrać jakiegokolwiek wirusa lub jeżeli będzie chciał nam podmienić karty, możemy zagrać kartę tarczy w jego turze i ten przeciwnik będzie musiał wybrać inny cel łącznie z sobą samym do zagrania tej y, akcji. Mamy podmianę wszystkich kart, czyli te karty, które pozostają nam na ręku, wymieniamy z dowolnym graczem, wybieramy gracza i, i zamieniamy się z nim kartami, które mamy na ręku. Karta, która mówi nadgodziny, czyli możemy oprócz tej karty zagrać pozostałe dwie karty z ręki i wtedy na koniec swojej tury dobrać wszystkie, ponownie trzy.
I to chyba już wszystkie karty, które nam tutaj zmieniają, tak więc pokażemy Wam rozgrywkę już w tej wersji z dodatkiem. Zbierzemy wszystkie karty, potasujemy razem i rozegramy grę już z wirusem drugim. Trzeba to przetasować. Więc wirus drugi wprowadza trochę nowych akcji, trochę bardziej komplikuje leczenie się przez te zmodyfikowane wirusy, a rozgrywka w większym stopniu nie zmienia się od tej, którą poprzednio już Wam pokazywaliśmy. Więc ponownie zacznie Vivien i nadal mamy te same akcje, czyli możemy wyłożyć kartę lub wymienić karty, które mamy na ręce. Ok, dobierz kartę. Vivien. No i z racji tego, że Martyna mi zabrała ruch, <laughs> muszę wymienić trzy karty. Vivien, teraz ty. Ok. Martyna. Ja również wymienię jedną kartę. Ok. Ponownie wymienię kartę. O, to jest pech. Vivien.
Yy, ja zamienię się z Martyną.
Ok, pokaż, co tam masz kartami, tak?
No.
Czyli Vivien zagrywa kartę, która pozwala wymienić wszystkie karty. Vivien ma trzy, Martyna dobierze kartę i zaczyna swoją rundę. Poszedł drugi wirus, więc ten organizm został zniszczony. Teraz moja kolej. Hmm. Ponownie nic nie mogę zrobić. Ja wymienię dwie karty, może teraz uda się coś dobrać. Vivien. Serce. Martyna. Oj, ponownie zainfekowane. Ja tym razem zagram sobie kartę. Tarcza. Musisz wybrać innego przeciwnika.
Martyna. O, super. <laughs> Aż tak się nie mogłem obronić. Dobieram dwie karty. Vivien. Vivien wyleczyła swojego, swoje zainfekowane serce. Yy, odrzucamy wszystkie trzy karty i w swojej turze tylko dobierzemy karty. Trzy. Martyna. Dokładnie tak. Superwirusa można wyleczyć dowolnym lekarstwem. Vivien. Ojoj. Martyna. I moje kości, których tyle miałem, zostały pożarte, więc nie pozostaje mi nic innego.
Nie.
O, tarcza. Niestety muszę to rzucić na siebie, dlatego że nikt inny nie ma serca. Vivien, teraz ty.
I...
Martyna.
Nie.
Czyli Martyna zniszczy mi którykolwiek organizm. Super. Akurat ten miałem na ręce, <laughs> więc mogę sobie go położyć z powrotem. Vivien wyleczyła. I tym sposobem nie mam co zagrać. Raz, dwa, trzy. Vivien.
Nic nie mam zagrać.
Okej. Okej. Okay. Martyna. Też wymiana. Ja dołożę sobie żołądek. Vivien. O, drugi wirus. Wirusy mogą być dowolne, więc w tej chwili mam cztery różne organy. Niestety jeden jest zainfekowany, więc nie mogę tej gry skończyć.
Nic nie mam, żeby zrobić.
Możesz, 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 możesz uodpornić sobie twój organizm. Masz szczepionkę zieloną, którą kładziesz w ten sposób i ten organizm jest uodporniony, nie można mu nic zrobić. Dobierz kartę. Dobrałaś już?
Ma jeszcze.
Nie. To czyli jedną wzięłaś za dużo stamtąd?
Mam jeszcze.
Której nie miałaś wirusa, tak. Martyna. Teraz ty. No.
Mogę tak zamienić się, że dobiorę je, ja nic nie dostanie?
Nie, musisz coś oddać. Jeżeli masz, to musisz coś oddać.
Ok. Vivien.
I zabieram.
Ok.
I wygrała.
I w tym momencie Vivien wygrała grę, ponieważ ma cztery zdrowe organy. Tak wygląda gra w wirusa oraz y, wirusa z dodatkiem. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba, czy macie może już jakieś doświadczenia z, tym, z tą grą. Zostawcie lajka, subskrypcję i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, hej!